Yo! Witam w kolejnym odcinku z serii LEGO D C Super Villains. No i dziś idziemy szukać Goryla Grodda, czyli najpotężniejszego łotra w uniwersum D C. No i co, w końcu też możemy pograć Lexem Luthorem. Dawno nim nie graliśmy. To też fajne.
Czemu Mercy musiała zaparkować aż tak wysoko? Cóż za niesamowita niewygoda.
Bez nerw, Lex. Po prostu się tam dostańmy, a potem będziemy w mieście goryli w mgnieniu oka. No, w mgnieniu oka zwykłych ludzi.
No dokładnie. Ale co tam, to nie jest aż tak mega wysoko. Tutaj taki spacerek. Trzy minutki, jesteśmy na miejscu. A nawet krócej, dziesięć sekund i już. O, proszę bardzo.
Samolot już czeka, możemy ruszać. Kierunek: miasto goryli.
Uuu, ale że tak szybko misja? Ty, to może w końcu odcinek będzie miał mniej niż czterdzieści minut. <laughs>
Star Labs, Gala Galaxy Communications, teraz Arkham. Syndykat Sprawiedliwości ciągle pozwala złoczyńcom uciec. Albo są głupie jak buty, albo dzieje się coś mocno podejrzanego.
Ej, a w ogóle po co Flashowi te buty? Nie jest mu trudniej tak biegać? Założyłby jakieś trampki.
A może to dlatego, że syndykat przybył z Ziemi trzy i nie przywykł jeszcze do naszej? A może nasze łotry z Ziemi jeden są dla nich za sprytne? Coś mi brzydko pachnie z tym całym syndykatem. I nie mam na myśli króla mórz i innych ryb.
E, e, <laughs>
Dobra, Jimmy, wracajmy do roboty. Najlepsze miejsce dla nas to teraz redakcja Planet.
Pomimo kilku potknięć, wieża Galaxy Communications ponownie działa. Doniesienia o ucieczce z Arkham były mocno przesadzone, a nasi przyjaciele z syndykatu siedzą już na karku pojedynczym łotrom, którzy mogli zdołać umknąć.
Skoro spotykamy się z Groddem w pałacu, nie dało się zaparkować bliżej, Luthor?
Nie chcę spłoszyć dzikiej fauny. Ty wiesz, co umie zrobić zaskoczony goryl?
Goryl, goryl, pokaż rogi.
Małpiego rozumu dostałeś?
Hm, to całe miasto goryli wcale nie jest takie nowoczesne.
To nie jest jeszcze miasto, geniuszu. Te ruiny to tylko tajemne wejście.
Eee, jasne, wiem.
Imponujące. Zobaczmy, czy zdołamy tam jakoś wejść.
Okej, teraz mamy taki level typu Indiana Jones. Taki dżunglowy. To jest fajne. Miasto goryli, świetne miejsce. Uwielbiane przez fanów. Hm. Dobra, patrzcie, jakie tutaj skrzynie z bananami.
To jakieś chyba ich zapasy jakieś na zimę. <laughs> Ale nie no, w takim miejscu to raczej zimy nie ma, to takie jakieś ciepłe klimaty. Okej, więc co? Będziemy musieli dostać się do pałacu. Pewnie trochę nam to zajmie, znając gry Lego, że wiecie, to będzie cały ten level. Ale spoko. Czekaj, co to było? A no tak, ten dron, już pamiętam. Dawno Lexem nie grałem, to wiecie. Dobra, zniszczmy sobie te drzewa. Mm, ale to raczej będzie niemożliwe. No, tutaj się nie zniszczy, no to tylko pieniążki wytrząśnijmy. O, pyk. Dobra, tu jeszcze niebieski. Czekaj, jak się tam dostać? Jakoś tędy chyba. O, dokładnie. No dobra. To już pewnie będzie ostatni odcinek w tym roku z Lego D C Super Villains. No ale <laughs> już pierwszego stycznia kolejny. <laughs> Nie no, nie wiem czy dokładnie pierwszego stycznia, ale myślę, że powinno się udać. Także długo nie będziecie czekać. I czekaj, kto może kopać? A no tak, ona, to ma sens. To ma te pazurki. No dobra. I tu mamy więcej dołków. Tam jeszcze jakiś przykryty srebrnym cosiem.
A, sytuacja wprost stworzona dla moich kocich zdolności.
Dokładnie. No i co? Kto ma bomby? Lex raczej nie. Mm, on miał laser. A nie, ma też bomby. No dobra, dobra. <laughs> Ym, to tak, bierzemy ją. I kopiemy. Kopu, kopu. <laughs> Dobra. I teraz będzie układane. Pyk. O, to jest takie super wejście na sznurek. Może będziemy tutaj latać po jakichś tam kryptach. Będziemy Indiana Jonesy. Byłoby super. Ja nigdy nie grałem w Lego Indiana Jones, co jest ciekawe. Więc może też będzie z tego seria niedługo, bo lubię te klimaty i takie tam. Więc wiecie, tylko czekaj, bo to jest jakiś labirynt. To trzeba tak specjalnie ułożyć. O, że teraz... Czekaj, to ma chyba dolecieć ta kuleczka do tego złotego czegoś. Także ją trzeba zrzucić, no może nie tu. Myślałem, że przez tą szparę przeleci. Ale zrzućmy ją tu, o. Teraz to. Dobra, to jest fajna łamigłówka taka. Taki, no labirynt w książeczce z zadaniami. Hm. Okej, lecimy teraz tędy. Tu trochę sobie powiszę. O. I teraz idziemy na to. I to już powinno nam wystarczyć. No dokładnie, patrzcie jak leci. Pyk. Yy, czekaj, to chyba nie wszystko. Może jeszcze jakoś o tak. O, dobra.
Hmm, co to, to się teraz stanie? O, gong musiał, musiał wybić. Opa, goryl.
Komitet powitalny.
Czemu oni są tacy źli? Przecież chyba wiedzieli, że przyjdziemy.
Wygląda na to, że jednak nie dotarły do nich maile. Bronimy się.
No po prostu świetnie. Jest w ogóle jakieś miejsce, gdzie jesteśmy mile widziani?
My? Tak. Ty? Nie.
Hm. No dobra. Będzie walka teraz. Czekaj, tutaj pieniądze, dobra, zebrane. Idziemy na resztę. O. Mm, u, tutaj jakiś kurde w złotej zbroi, patrz. W Lego Władca Pierścieni byli tacy różni wrogowie, co mieli jakieś zbroje i takie tam. To było fajne i trzeba było inaczej pokonywać. I tego mi się wydaje, że laserem. Czekaj, bo nie widzę. No, nagrzał się trochę. To jeszcze go tutaj porazimy. O, no i pyk, to ja rozumiem. Zawsze jest fajne, jak są różne klasy wrogów. To dodaje dynamizmu, wiecie. To jest dopracowane, dopracowana gra. Okej. To chyba wszystkie goryle jak na razie. Więc to mi się podoba. I u, tu będzie taki skok na Johnsona. Patrzcie na to, o. No, kurde, trzeba się jeszcze rozhuśtać. Pyk, czekaj jeszcze jeden raz. I skaczemy, zium. O, <laughs> nie, prawie nie doskoczyłem. <laughs> Czekaj, tą papugę chyba powinno dać się zniszczyć. A, odleciała. <laughs> Myślałem, że jakieś pieniążki z niej będą, ale trudno. Przejdźmy sobie może przez tą ścianę. Wezmę Flasha, on jest szybki i nie będzie, że umrę tutaj zaraz. O, widzicie? On tak szybko przebiega, że tutaj na spokojnie. Bez problemu. Ty, ile to pieniędzy daje. Dobra, reszta, o, reszta zaraz dobiegnie. Okej, wchodzimy na górę. Wow, <laughs> ale walnął. Mamy więcej goryli. Pyk, lecimy na nich. O, jeszcze ten złoty. No to do niego potrzebujemy lasera. To dawaj go. Tutaj, jak mu tam było? Władca Luster. Czekaj, muszę sprawdzić. A nie, to był Heatwave. Pomylił mi się z tym innym. No tak, bo to był ten jeden z trzech, co byli w tym laboratorium Star w odcinku trzecim. No dobra, a Władca Luster i Killer Frost dotarli dopiero później. Także no. <laughs> Ym, tutaj mamy kolejne srebrne. To zaraz to sobie wysadzimy. O, proszę bardzo. Tutaj taka laserowa bomba. On ma wszystko laserowe. On się powinien nazywać Mega Super Turbo Laser. Ym, I kto widzi przez ściany? Lex Luthor. Okej, ciekawe.
Ym, czekaj, to jest taka ta typowa minigierka z Lego Batman dwa. A, bo to tak trzeba. Musimy przesunąć kołek. To jest takie profesjonalne włamywanie się do zamku. To tak samo działa z drzwiami, ja wam mówię. O, i pa, się otwiera brama. Tutaj będzie jakieś skakanie po ścianach, widzę, jakieś parkury. Potem będzie jakaś taka... E, coś tam. <laughs> Ym, dobra, to weźmy ją. I pyk, pa. Teraz parkour master. O, lecimy. O, kurde. Jeszcze raz. <laughs> O, czekaj, bo to coś nie działa. Dobra, już umiem. <laughs> Okej, to jeszcze sobie zniszczę po drodze. I teraz na to. Zium, mamy schody. To ja rozumiem. O, pa, a tu będzie kolejna część tego. No to fajne, fajne. Teraz musimy tak o. I będzie skok na te drugie. To patrz, ja to tutaj robię. I na trzecie to od razu se tu przejdziemy, pyk. Nie wiem, jak oni robią te jakieś mega skoki, że oni już tu wskoczyli. Pewnie ja też tak mogę, ale lepiej po kolei, bo zbiorę wszystkie pieniądze. Patrz, jakie tu posągi mają fajne w ogóle. Takie świetliste. Okej, na razie sobie pozbieram stąd wszystko. Zabijmy te goryle. Ale dostają, ale dostają. Ale ja ich robię. Dobrze. Czekaj, tu pieniądz. Pyk. Hmm, co tutaj mamy? Nic, okej. Hm. Myślałem, że jakiś mini zestaw, no ale spoko. Z tego raczej nic nam nie wyleci, więc idziemy e, na górę. Kurczę. No dobra, to pójdziemy jeszcze raz. Weźmy flesza, żeby było szybciej. Ja to zaraz tutaj porobię, zobaczycie. O, patrz, trzy naraz, kurde, przeskoczyłem. Teraz tu widzicie ten reverse flash, to on to wszystko porobił. Tak, o kurde, trzy sekundy. O, chyba zjedzie nam jakaś taka kula jak w Indiana Jonesie, co? <laughs> O, wiedziałem. <laughs> To się aż prosiło, żeby ją tutaj dać. Ale no tym gorylom coś nie pykło. <laughs> Coś tak trochę, trochę ich przechytrzyliśmy, chyba że zrzucą kolejne. O, dobra, zrzucili. Ale tu mamy osłonki fajne, one nam pomogą. Jeszcze beczułka, pyk. Zagrałbym w sumie w jakąś taką grę Lego, w takich typowych klimatach jak tu. Um, jakieś Indiana Jonesy, może Piraci z Karaibów, tam też często wyspy różne były. Więc zobaczymy może, co będzie kolejne. Bo myślę, że przed wyjściem Skywalker Sagi jeszcze z jedną zdążymy sobie przejść.
Hmm, a czyj to samolot? Niektóre części chyba mogą się przydać.
To teraz zbieramy złom, he? Dobrze, zobaczmy, co tu jest.
To wygląda jak ten taki samolot z Madagaskaru, taki na drzewie, co ugrzązł i potem nim lecieli do Afryki. <laughs> To jest na stówę ten sam. To jest w ogóle, my jesteśmy teraz na Madagaskarze na sto procent. Zaraz spotkamy króla Juliana.
Mm, okej. Żarty na bok. Może zbudujmy sobie to. I dla kogo to jest? To wygląda jak jakiś dla Bilbo Bagginsa, bo tu trzeba niewidzialność.
Co?
A nie, zielona latarnia.
Ja na pewno zdołam jakoś tego... Ach.
Dobra. <laughs> No on nie zdoła, tutaj zielonej latarni potrzeba. No to weźmy sobie tego i strzelamy w samolot. Już tutaj ym, nie polecą do Afryki, <laughs> niestety. Zostaną tutaj na zawsze. Hmm, patrzcie, tutaj jakieś kolejne parkury, tylko to jakieś skomplikowane. Tu trzeba jakoś tak skakać tak dziwnie. Zamroźmy sobie może to. Tym ziomem, kapitanem Kłodem chyba jeszcze w ogóle nie grałem w tym levelu. Więc teraz nim sobie pogramy. Ale jego sporo było w poprzednim, więc wiecie. Okej, sprawdźmy sobie tą jaskinię, zanim pójdziemy na górę. Tutaj jacyś pierwsi ludzie chyba przesiadywali. Hm. Dobra, lecimy. Pyk, teraz taki parkour, o, o! Dobra, ten kapitan Chłód to się nie nadaje jednak do parkouru. Ale dobra, spróbujemy jeszcze raz. W końcu się nauczy. Trening czyni mistrza. O, no widzicie? Paj porobił. Za drugim razem, ale się udało. Dobra, tu mamy kolejne do wykopania. Więc zaraz sobie weźmiemy tą cheata. Mm, okej. Czekaj, jeszcze tutaj pieniądze. Ło, jak dużo. Co jest? Dobra, i kopiemy. Pyk. Dobra. U, ile klocków. Ile klocka. Hm. Dobra, ostatnie. No i pyk. I to będzie bieżnia, już widzę. Więc coś dla Reverse Flasha. O, proszę bardzo. Teraz sobie go bierzemy. Tylko tutaj jeszcze jakieś, jakieś cosie trzeba pozbierać. O, kolejny gong.
Jeszcze jeden dowód uznania wobec najszybszego z najszybszych.
O, widzicie? pięć z pięciu. Dokładnie. Już drugi mini zestaw w całej tej grze. To bardzo dużo, naprawdę, ja wam mówię. O, pyk, goryle pokonani. I co, idziemy na bieżnię. Teraz będzie klikane. O, czekaj, klikałem prawo, a nie lewo.
Zaledwie dziecięca zabawka dla kogoś z moimi talentami.
<laughs> Jeszcze raz. Pyk. Pajak biegnę, pajak biegnę. O, i zium. O, i to będzie te Super Subway Surfers. Czekaj, tutaj jest kloc. Pyk. Tam był drugi, ale musiałem zebrać niebieski pieniądz. O, kurde, tu walnąłem w jakiś gucio. Kurde, ta minigierka jest super. O, takie uniki robię. Takie tutaj szybciory. Dobra, jeszcze dwa. O, tutaj już się zaczynam mylić powoli. I już trochę za szybko, jak na mój mózg. <laughs> Dobra, czekaj, ostatnie. No i pyk. Wow, co to jest? Ale banan, kurde.
Czasami naprawdę trudno nie krytykować tych naszych budowlanych wyborów.
O, <laughs> dobra.
Bo niby co to ma robić?
No, czy to nie oczywiste?
To jest huśtawka oczywiście, a co niby innego? Hm. To wcale nie było stworzone do wyważenia tych drzwi, tylko żeby się pobujać i przez przypadek je tutaj niszczę. O, pyk. Hm. Ale zwolnione tempo.
Ha! I to jest właśnie...
<laughs> Dobra.
Tylko spokojnie. Grodd nas zaprosił, zgadza się? Na pewno będzie herbatka i ciasto. Strażnicy, chcemy rozmawiać z kierownikiem. Witaj, o wielki. Solovar?
A to kto?
Gdzie Grodd?
Grodd został stąd wygnany. Miasto goryli jest pod moją władzą.
Grodd bardzo wyraźnie prosił o spotkanie tutaj.
Zgadza się, panie Luthor. I dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Solovar! To twój koniec. Odbiorę swoje miasto.
Ależ proszę, trudno. Sprytnie używać zwierzątek jako przynęty.
Ej!
Kurde, walka goryli. Solovar, lecimy na niego. Hm. Dobra, ale czy ja mogę już grać? <laughs> O, pa, jestem gorylem Grodem.
Zobaczmy, co wy na to!
O kurde, tego się nie spodziewałem. Czekaj, tu trzeba, o, uniknąć.
Czy oni sobie nie zdają sprawy z powagi sytuacji?
To nie jest już twoje miasto, Grodd.
Pyk, lecimy na typa. Ło, czekaj, on mnie bije.
Poddaj się, bo skończy mi się cierpliwość.
<laughs> Dobra, tutaj takie dialogi super. Takie filmowe. O, czekaj, nie zdążyłem zwiać. Ale teraz go bijemy. Jeszcze Big Figiem nie grałem w tej grze, więc też ciekawie.
To was wreszcie powstrzyma!
No chyba że powiększonym Clayface'em. Ale takim pełnoprawnym to jeszcze nie.
Jestem lepszym przywódcą dla naszego ludu niż ty kiedykolwiek byłeś. Zrozum, twój czas minął.
On tutaj nieprawdę gada. Ja jestem najlepszym przywódcą. To jest oczywiste. O, czekaj. Tylko pół serduszka straciłem, a poza tym mi się to regeneruje. A on tutaj już pa. On tu już leży i kwiczy. Tylko czemu nic mu nie zadaje? O, dopiero teraz. On jest taki mocny. To, to trochę potrwa ta walka.
Zobaczmy, co wy na to!
Hm. Czekaj, bo tutaj szarża teraz. I teraz chyba mogę go bić, co? Czemu on mu tak mało zadaje? Dopiero dwa serduszka.
Gwarantuję, że pożałujecie.
O, poszedł gdzieś tam. Może coś się teraz stanie innego. A ja w tym czasie pozbieram kasę, bo muszę zdążyć zebrać prawdziwego złoczyńcę w tym levelu.
Straże, brać ich! Pojmać intruzów!
Czekaj, bo tutaj straż. Za chwilę ich pokonam. O, co to? Statua wolności? <laughs> To jest.
Um, Okej. To zaraz będziemy budować, tylko na razie zabijmy sobie tych. Czekaj, o tu tak trzeba klikać, to jest śmieszne. <laughs> Okej. Poklikane. I co? Teraz mini goryl. Jeszcze tutaj pieniążek. Pyk, kolejny. Ja tutaj na spokojnie wszystko poniszczę. Ciekawe, czy będzie prawdziwy złoczyńca, mam nadzieję. Już tak mało brakuje. Muszę niszczyć wszystko dosłownie, co tutaj widzę, żeby starczyło. O, pajak zniszczyłem kilku naraz. Tego jeszcze wykończeniem. I pyk, bum, jak go w ścianę. Dobrze, dobrze. Czekaj, tu jeszcze było jedno to. O, no i jest, to ja rozumiem. Dobra, to teraz budujemy. Dawaj, Lex. Pyk. Wow, jaki kamień. Ym, I co, goryl to może podnieść? Może, pa. Kurde, co on robi? Czekaj, czy... A, bo to trzeba przytrzymać. Ja myślałem, że ta animacja to już było to coś. Ale dobra. Wow! Jak on to do kosmosu i to, kurde, podpalił przez atmosferę.
Wasze nędzne sztuczki są na nic.
To się nazywa atak. Dobra, czekaj, teraz znowu walka z tym.
To nie jest już twoje miasto, Grodd.
To jest, kurde, taka nawalanka.
Poddaj się, bo skończy mi się cierpliwość.
Po prostu klikamy. I no to jest taka niezła zmiana w porównaniu do poprzedniej walki z bossem. Z Robertem. Pewnie pamiętacie. To było zupełnie co innego.
Gwarantuję, że pożałujecie.
To jest normalnie różnorodność, ale większość walk z bossem to jest walka typu okrągła.
Jestem lepszym przywódcą dla naszego ludu niż ty kiedykolwiek byłeś.
Bo no, taka okrągła, wiecie, kamera naokoło.
Zrozum, twój czas minął.
Ale spoko. Czekaj, bo tu będzie trzeba znowu uciekać przed szarżą. Pyk. Teraz na niego lecimy. O, czekaj, bo skok. O, kolejny. Dobra, kiedy on tutaj nam znowu tak zemdleje fajnie, żebyśmy mogli go nawalać, bo teraz to mu strasznie mało odejmuje.
To was wreszcie powstrzyma.
Czekaj, spróbujmy go na ten słup zwalić. Może to tak powinno wyglądać. O, no dokładnie, dobra, to teraz mu więcej życia stracimy.
Wasze nędzne sztuczki są na nic.
Dobra, czekajcie. Ja już ogarnąłem tą walkę, wcześniej nie wiedziałem, że go trzeba na to zwabiać. Ale dobra.
To nie jest już twoje miasto, Grodd.
Kiedy on znowu będzie szarżował?
Poddaj się, bo skończy mi się cierpliwość.
Czekaj, lecimy. O, i dawaj szarżę teraz, ziomek. O, dobra, tutaj, o, pyk. I uciekamy. No i łatwiutko. To jest prościzna dla mnie, ja wam mówię.
Gwarantuję, że pożałujecie.
Kurde, znowu tutaj zwiał z ostatnim życiem. Więc sobie zabijemy na szybko jego sługusów.
Moi strażnicy zabiorą was gdzie trzeba.
Czekaj, bo tu mnie obrzucają jakimś badziewiem.
Braci!
Weź ty, kurde. Dobra, lecimy na nich. O, pyk. Ci czerwoni mają jakoś więcej życia chyba. Czekaj, bo mnie obleźli. O, pyk. Klikamy. <laughs> Dobra. Robione. I co to jest? <laughs> Skąd oni to biorą? Wcześniej Statua Wolności, teraz jakiś kurczak. Co to ma być?
Hmm, no dobra. Eee, gdzie teraz? Czekaj, a, bo teraz było budowane. No to lecim, pyk. Ale tutaj wyrzutnia jakaś. Czekaj, niebieską zbierę. Zbierę. Eee, o, patrz jak leci. Boom, wow. Ale super. Wyrzutnia bananów. <laughs> Pyk. <laughs> Dobra, dostał z banana. Teraz bierzemy Grodda i go wykończymy.
A chciałem tego uniknąć.
Tylko on tu jakąś magię robi. Co to ma być? Co to ma być? Weź mi z tym. On też jakieś bananowe tutaj, bananowe sztuczki odstawia. O, bo to będzie tak bombardowało z góry. Nie, no to jest łatwizna.
Zobaczmy, co wy na to!
Ym, teraz gdzieś tu było chyba to coś. Ym, o, prawie. <laughs> Kurde. A już bym go pokonał. Dobra, bo mamy jeszcze jedno o tu. Więc może do tego lepiej. Tylko go tutaj trochę zleję tak z piąchy. O, i dawaj do tego tutaj.
Nie pozostawiacie mi wyboru.
Czekaj, bo znów będzie bombardował bananami. Ech, no to ja sobie poczekam. Trochę trwa ta walka z nim. On tutaj widać przedłuża, on gra na zwłokę. Pewnie zaraz weźmie jakieś wsparcie, tylko szybko do tego dobiec. O, dobra, zdążyłem w ostatniej chwili. No i bum, pokonany. Ło, patrz jaka fota. Najlepsza.
Małpy miasta goryli, klękać przed Groddem. Miasto goryli jest teraz moje. Dziękuję za pomoc, panie Luthor.
Nie do końca mieliśmy jakiś wybór.
Gdybym zdradził wam plan, Solovar mógłby go zauważyć w waszych myślach i odczytać. Mimo wszystko, jeśli kiedyś będę potrzebny...
Miło, że o tym wspominasz.
No i pyk. Mamy Grodda w drużynie. Ciekawe, kto następny będzie z tych super mega łotrów. Dobra, to sobie pomińmy. Pewnie zaraz się przekonamy w kolejnym filmiku. Także spoko. Dobra, co to było? Mini zestawy. O, to tutaj patrzcie, wyjątek, mamy aż jeden. Wcześniej tylko w jednym levelu to się zdarzyło. Dobra, teraz to długie. Tu powinienem jakieś cięcia chyba dawać, bo to tyle trwa. Mm, I nie ma o czym gadać na tym. <laughs> O, ale na tym już jest, bo postacie i same, kurde, Big Figi. To ja rozumiem. Pan Solovar. Jakiś trzeci, którego nie ma.
Więc dobra, będziemy teraz grali mega figurasami. <laughs>
Rozgość się, Grodd, potem cię wszystkim przedstawimy. Chcę, żebyś przyprowadził nowego rekruta.
Mam wam odnaleźć Sinestra?
Mm. Wybierz sobie najprzydatniejszą pomoc.
O, ja się dowiem, gdzie jest Sinestro. Jestem fanem. Tak!
I ty.
Świeżyna, hmm? Tak, często bywa prawdziwym atutem. Dobrze, jakiś pomysł, gdzie zacząć poszukiwania?
A, został schwytany przez syndykat zbrodni i zabrany na O A.
Hmm. Dom Korpusu Zielonych Latarni. Znajdę pojazd, który nas tam zabierze.
Bardzo mądrze.
Cóż, nie sprowadziłeś mnie tu ze względu na urok.
Wow, teraz będzie Sinestro. No więc spoko, mówiłem, przekonaliśmy się już, kto to tutaj będzie następny. Normalnie tutaj zbieranie ekipy.
Chodź już, Milczku. Skoro potrzeba nam statku kosmicznego, znam pewien mały hangar w okolicy Smallville, gdzie coś znajdziemy.
No dobra, ale to już w kolejnym odcinku, więc spoko, i też będziemy grali moją postacią, najlepszą. <laughs> No to co, może pożegnajmy się jako goryl, bo tutaj nowy nabytek. Także w tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!